Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Life in Bunker. Może na początek skoczymy na pięterko, czy też bardziej poziom niżej, ponieważ ostatnio widziałem tu pewne kłopoty. O właśnie, chociaż nie do końca o te kłopoty chodziło. Mam nadzieję, że tutaj ktoś przyjdzie niebawem posprzątać. Uuu, koleżanko, ty może weź prysznic tak, żeby się wyleczyć? Nie. Szkoda, że nie możemy wysłać. O, ale jak jest zadowolona, to zdrowie też wraca, no to tyle dobrze. No to właśnie, bo chciałem powiedzieć, że szkoda, że nie możemy jej na przymusowe leczenie do lekarza wysłać. No i właśnie kłopoty, o których wspomniałem, były gdzieś w tym miejscu. No, nasi robotnicy nie byliby w stanie przejść tu dalej, a nam dość mocno zależy na tej jednej koparce. Nawet możemy pomyśleć tutaj na tę kolejną. Chociaż nim będziemy kopać gdzieś tam dalej za tymi koparkami, no to będziemy musieli postawić też... O, przyszedł ktoś do sprzątania? Przyszedł, no to całe szczęście. MacGyver, okej, sobie radzi. Będziemy musieli tutaj jeszcze jednak mimo wszystko postawić filtr powietrza, bo tego jest tu stosunkowo mało. No a nim powstanie filtr powietrza, no to będzie trzeba jeszcze tam kilka innych rzeczy też postawić, wybudować. Okej, wracamy na chwilę tutaj zobaczyć, co możemy zdziałać w tej okolicy, jak to nasze dzieci w ogóle. No bardzo dobrze, ciepło im, miło. Zobaczmy też, co tu słychać u naszych robotników, czy wszyscy pracują. Niestety tak, nie wymyślimy, czy też nie wyślemy nikogo nowego do pracy. Mechaników dwóch, mało, ale dużo mamy tych wymiataczy, to jest akurat dobra wiadomość, bo ostatnio mamy spore problemy w tym temacie. Zobaczymy, o, i pani od garów, jak i również z Brekę powoli już tutaj siedzą sobie na zasłużonej emeryturze. White Soul widzę, że również do nich dołączyła, niestety niezadowolona z życia w naszej krypcie, może przez to, że nie może biegać, no. Ale może zdrowie wróci niebawem. Czego White Soul tobie brakuje tak naprawdę? Prysznic. No to wyślemy na przymusowy prysznic i toalety. Okej, to wszystko mamy, będziemy musieli pomyśleć też nad takimi problemami w tym odcinku, ale na początek takie jakieś tutaj podstawy. O, kolejni emeryci się pojawiają, a kiedy dzieci przyjdą nam, czy podrosną, bo przyznam szczerze, że emeryci jak emeryci, to tam akurat nam najmniej potrzebne w tej chwili, żeby dochodzili nowi, a niestety czyli kilku wymiataczy nam uciekło. No dobra, nic w tym temacie nie zrobimy, pozostaje czekać na inkubatory, a może, o właśnie, się doczekaliśmy już. Mamy sporo punktów nauki z tego co widzę, to może moglibyśmy zrobić jakiegoś tutaj omnibus, ale możemy też, o, w ten sposób, myślę, że to jest taki zestaw, chociaż może lepiej było od razu wiedzieć, czego się chce, czyli naukowiec jeden tak, zawsze żeby tam gdzieś był w rezerwie. Tutaj na pewno budowlaniec, wymiatacz, no i taka ekipa może do nas dołączyć, tak żeby na coś spożytkować te punkty nauki, bo trzeba przyznać, że w sumie już w tej chwili nam one jakoś specjalnie tutaj się nie przydają. Można wyłączyć nawet to pomieszczenie na rzecz większej liczby lekarzy, którzy mogliby pracować tutaj, czy nawet można by było w przyszłości pomyśleć o jeszcze jednym punkcie medycznym. Dobra, a wszyscy tutaj random.
Pozostali. Zazwyczaj te wylosowane cechy są również całkiem niezłe. Uła. O. Dobra, gdzieś nam się zepsuły drzwi. Musimy nimi operować tutaj manualnie, no to będą cały czas otwarte, aż ktoś je naprawi. Mamy problem z tlenem w tej okolicy, z tego co widzę, 81, więc czas odpalić naszą tajną maszynę. No i zaraz powinno wszystko wrócić do normy, o ile nam oczywiście niczego nie brakuje. Tutaj nie. Więc dobra, lecimy piętro niżej, 10. No tu się wiele nie zmieniło, co prawda gdzieś robotnicy się przekopali dalej, chociaż szkoda, że w tym kierunku. Usunąłbym chętnie ten fragment, ale z drugiej strony boję się, że zapomnę o nim dość prędko. Więc zobaczymy, co tutaj dalej uda się ugrać. Po prostu chyba pozostaje nam przyspieszyć czas z nadzieją, że ktoś tu lada moment przyjdzie. Przyjdzie? Tak, tlen tutaj, poziom tlenu wzrasta. Nasza koparka pracuje, no więcej z niej tu nie wyciągniemy, musimy czekać, aż kolejna koparka tu się uruchomi. No i jak już będziemy mieli tę dostawę wody, dostawę tlenu w tym miejscu, no to wtedy pomyślimy o położeniu posadzki wszędzie tu dookoła. Wraz z posadzką pomyślimy też nad nowymi pewnymi rozwiązaniami w naszej krypcie, jak chociażby nowe jedzenie dla naszych ludzi tu żyjących. Okej, bo nam doszli kolejni emeryci, ja boję się, że... O, panie, całe szczęście, całe szczęście. Rolnicy są, kucharek 6 nie ma, więc dwie, no niech będą. Jeden tutaj na pewno taki dojdzie. No i workerów potrzebujemy zdecydowanie więcej. No to teraz zaczyna to się robić zdecydowanie przyjemniej. Zobaczmy, no tlenu mamy jeszcze pewien zapas, więc mogą przybyć te nowe dzieci. Jak z jedzeniem wyglądamy? 80 na 80, to o ile mamy kogoś do gotowania, to tak z resztą rzeczy problemu nie ma, żeby nam się tylko to tu nie zepsuło, będzie fajnie. Widziałem, że doszły nowe aktualizacje, no co prawda w tych aktualizacjach między innymi język włoski, ostatnio hiszpański doszedł, teraz chyba włoski, <laughs> tak to no powoli, powoli może dojdziemy kiedyś też do polskiej wersji. No szkoda, że się zajęliście tamtymi okolicami dzieci, no to jednak tak rozwiążemy to w ten sposób, o właśnie. I teraz ona ma tu workerzy. Takich mieć pracowników właśnie. No po co ona w ogóle stamtąd wychodziła, się ruszała, jak i tak tu przyszła zrobić kawałek pracy i dobra, do domu, fajrant. Okej, mam nadzieję, że za to idzie już ktoś w tej okolicy. Bardziej robotliwy, chętny do pracy. Rose. A, bo Rose pognało do toalety, ale idzie chyba kolejny worker. Co prawda, jeżeli by tu wyskoczył gdzieś kret nam w tym momencie, to mógłby czasem nie dojść do pracy niestety. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może tych wymiataczy trochę już za wielu jest w tym momencie, bo w gruncie rzeczy był gdzieś tam przez chwilę problem z zanieczyszczeniami rzeczywiście. Tak już teraz to chyba Kevin może tutaj dołączyć. Tak już z tym sprzątaniem, no chyba że teraz będzie co sprzątać.
Po tym jak zawaliło się to trochę ziemi. O, no standardowy zakres prac. O nie, nawet nie standardowy, bo zajął się tutaj poprowadzeniem prądu. Bardzo dobrze, no to przeciągniemy to tak, zobaczymy, co mu pierwsze wskoczy. A tu co? Śmieci zapewne. Debris? A, już się wystraszyłem, że tam jakaś, nie wiem, dziewczyna o imieniu Debris tu leży pochowana i nikt jeszcze tego nie posprzątał, ale nie, okazuje się, że tu po prostu ktoś ma przyjść to wyczyścić. Halina, wow, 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 uwaga, tu w tej okolicy, tym bardziej, że nasz ten worker, no lepiej, żeby nie szedł do walki. No strasznie niebezpiecznie się tu zrobiło. Halina Asasyna poległa. 9 lat, no już prawie emerytura, no ale, mam nadzieję, że przyjdą niebawem jacyś śmieciarze w te okolice. No problem polega na tym, może jednak potrzebny byłby ktoś tutaj od miotły. Problem polega na tym, że z tymi kretami, no coraz więcej ich tutaj w okolicy. No i robi się nieciekawie. No dobra, tlenu też tutaj jest stosunkowo mało, a jak my wyglądamy z materiałami co do tego, żeby postawić tutaj pompę wody, bo bez niej oczyszczacza powietrza nie będzie. No niestety, jeszcze musimy czekać. Podłoga jest już gotowa, tylko no właśnie brakuje nam tych materiałów budowlanych. Do tego by się nam przydała właśnie ta maszynka do Oreo zdecydowanie. Okej, ale ktoś tu by mógł w takim trybie bardzo szybkim, natychmiastowym wręcz zabrać się za posprzątanie. Worker. Okej. Anastazja idzie. No to bardzo dobrze, niech idzie. W takim razie tu możemy wyburzyć kolejny fragment. No i czekamy na kolejne materiały. Ok, wyburzcie to. Tylko w sumie nim ten fragment zostanie tu wyburzony i postawimy kolejną koparkę, no to myślę, że doczekamy się Zbrek. Zbrek emeryt, ale no szkoda, tak? Jak wszystkich tu od nas, że tak powiem. No ale cóż, taki los w tej krypcie. Taki życia krąg, o. Może i niech tak to będzie. Dobra, to już przeciągniemy zasilanie. Trochę to kosztuje. Można by było... Okej, a kolega jeszcze może... No tak, priorytety mają trochę inne tutaj w tym miejscu, no ale zaraz się powinniśmy doczekać wszystkiego tego, co tu potrzebujemy do szczęścia. 250, okej, no to jest. To w takim razie gdzieś tutaj szybko produkcję... Tu, o właśnie, life support. Stawiamy w tym miejscu. No i obok będziemy mogli zbierać już na oczyszczacz powietrza, ten taki najbardziej podstawowy dla trzech osób kosztuje 25, ten duży 55.
Może nawet pomyślimy nad tym dużym. Powinno nam wystarczyć 30 litrów wody potrzeba. Spokojnie nam wystarczy. Nie wiem jak z prądem na tym poziomie, zaraz też się przekonamy. Też jest dość duży zapas, więc nie jest źle. Po prostu musimy trochę się tutaj jeszcze dorobić, no i zobaczymy. Zobaczmy, co nas tutaj trapi na dole, czy nie ma molmenów, namolnych molmenów, czy jak oni się tutaj nazywają, ale na szczęście nie. Wydaje się, że jest tu w miarę bezpiecznie. O właśnie, i nowe dzieci nam się urodziły. Całe szczęście, że człowiek tak to zauważył w ostatniej chwili, ponieważ tutaj ten życia krąg rzeczywiście musi cały czas bardzo prędko działać na pełnych obrotach. Okej, 47. Gdzieś tam, nie wiem, czy wspominałem, czy nie. Szkoda w sumie, że twórcy nie pomyśleli, żeby tu z naszej maszyny do recyklingu nie wyciągać chociażby na przykład materiałów budowlanych, czy jakichś innych bajerów, czy tych no, złóż rudy, no bo tak trochę ten recykling, no to taki jest, no po prostu usuwamy śmieci, nic więcej nie ma, a przydałoby się może coś więcej. Okej, jak to wyglądamy? Jest pompa, no to bardzo dobrze, tutaj ktoś idzie pracować dalej. No i jedyne, czego nam brakuje, no to tlenu. Tak jak widać, dwie koparki pracują już na maksa. O, może dobrze, jakby jakiś mechanik przyszedł się zająć w tym jednym miejscu. Może właśnie wymienimy jednego budowlańca. O, no to pięknie. Tak, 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 tak i tak. I tak. Bo tych budowlańców na chwilę będziemy mogli z nimi przystopować. Zobaczymy, co tu się będzie działo dalej za moment. No i wszyscy są znów przydzieleni do pracy. Tak patrzę cały czas tych medyków, żebyśmy mieli wystarczająco, ale jest. Myślę, że jak się trochę tutaj rozwiniemy i dorobimy zarówno materiałów budowlanych, jak i właśnie tej posadzki, no to pomyślimy też nie tylko nad nowymi farmami, ale również nad rozbudową kuchni jako tako. Dobra, ile to kosztowało to duże? To duże już to by mogło dawno działać. Jak to tu powstanie, tylko nie widzę teraz, może tak? Nie, bo tak... A tak, niech leży, niech nie blokuje przejścia. Jak to tu powstanie, no to życie na tym poziomie będzie mogło wrócić do normy. No chyba że się wszyscy z imprezą przeniosą na górę, no bo widać, że mają takie też lekkie zapędy, żeby to tu właśnie działać, no to może brakować tego tlenu. Okej, coś się tutaj stało. No więcej, tak, więcej czystości. No to zobaczymy, to nie powinno być drogie, ile taki prysznic może kosztować, a rzeczywiście przybyło nas tutaj wielu. Toalety też by się może przydały. Spróbujemy im coś takiego postawić, czyli tak, shower 30, nie jest źle, to może tutaj dla pracowników postawimy jedno. I gdzieś jeszcze kabina by się tutaj przydała. Może wciśniemy tu tak, jakby ktoś przy maszynie pracował, no to będzie mógł od razu za potrzebą zajść sobie. Okej, no muzyka tak no tam potrafi zniknąć.
No ale to cóż zrobić? Czasem tak bywa, patrzę, czego nam jeszcze tu brakuje. Lodówki no, na jedzenie, no ale widać, że z tymi warzywami zaczynamy wychodzić na taki poziom, że okej, mamy mniej więcej porówno ludzi, jak i spożycie, jak i produkcję. To jest chyba dość dobra wiadomość, chociaż no zobaczymy niebawem. No kolego, 91% i przerwać konstrukcję to jest rozbój w biały dzień. Rozbój. Rozbój. Ktoś tu przyjdzie do pracy? Tu nikogo nie ma na tym poziomie. Jeszcze niedawno taka to imprezka była, każdy zadowolony. No tak, wszyscy budowlańcy poszli oglądać prysznic i nową toaletę. Okej, no to możemy przyspieszyć nieco czas i patrzymy, co tu dalej słychać. No jest prysznic, toaleta, chyba nie ma wody. Boję się tylko, że jak zrobimy tutaj takie przyłącze, no to aha, to zaraz nam pracownicy gdzieś tam uciekną, no i tak, znowu nie będą siedzieć u góry. No, trzęsienie ziemi, gdzieś nam tutaj coś zasypało. Okej. Dobra, posprzątamy to niebawem i czekam na materiały budowlane, żeby postawić tutaj kolejną maszynę. 100, 100, 102. No i pięknie, możemy podłączyć to, podłączyć prąd, no i robi się tu fajnie. Nie, woda nam tu niepotrzebna. No, brakuje jeszcze, jeszcze. O, dobra. No to pięknie. Teraz jak to wszystko ruszy, no to już będzie miło. Chyba postawili maszynkę, tak, bo tak wyjątkowo dużo tlenu tutaj mamy, jak nigdy. No dobra, czyli... O, wow. Mam nadzieję, że to kret padł. A... Dobra, kret padł. No tutaj trzeba przyznać, że Monika bardzo, bardzo fajnie działa. Nie dość, że bardzo szybko tutaj wszystko posprzątała, no to jeszcze ładnym chwytem karate załatwiła najeźdźcę i jest ok. Dobra, warto by było zrobić sobie tutaj tylko obejścia. Żeby nas gdzieś tu właśnie też kret nie zaskoczył z żadnej ze stron. Okej, okej, okej. No i teraz koparki, jak to... No dwie, jak ta trzecia dojdzie, to może się poprawi sytuacja u nas, tu lekko. Ale my będziemy teraz już kombinować tak, żeby wydać wszystko na wspomnianą posadzkę. Może niebieska, nie rzuca się tak mocno w oczy. Jak już wszystko wyłożymy posadzką, to w następnej kolejności chciałbym zapewnić oświetlenie w tej okolicy. A może nawet nie w tej, najpierw tam u nas na dole by się przydało. No ponieważ to też takie jest trochę, no, ryzykowne, tak, żeby tutaj w ciemnościach ludzie biegali. Nie możemy tam wybudować. No tak, przypuszczam, że brakuje nam materiałów. Trochę to będzie kosztowało, trochę boli wydawanie na takie rzeczy, można powiedzieć na takie głupoty, no ale no, boli też jak umiera ktoś z naszych, no i właśnie, więc lepiej, żeby to działało tutaj w ten sposób.
I nasi ludzie byli bezpieczniejsi. No dobra, zobaczmy w takim razie jak dzieciaczki tutaj, czy ktoś, o właśnie, jest zdolny do pracy? Jest. Może do garów, ponieważ to już się szykuje, tak, dla naszej drogiej Diaz emerytura, no to musimy znaleźć kogoś na zastępstwo. Jenny. Jenny i workerów czy sprzątaczy? Tu jednych i drugich potrzeba. Patrzę, że mechaników mamy trochę mało. Zastanawiam się, czy tutaj tego pana nie wysłać na mechanika, tylko on to tak z życiem trochę średnio, już się jakby lekko żegnał. No i reszta jest chyba ok. Farmerów nam nie brakuje. Przy garkach też stoi w miarę sporo osób. No po prostu teraz tylko czekać. O, a ktoś by mógł podciągnąć ten prąd tutaj. Dziwne priorytety mają. Jeszcze ostatnio to działało tak, że to co było pierwsze postawione, to pierwsze było wykonane, tak? A tutaj wygląda na to, że dla niektórych posadzka wydaje się być czymś istotniejszym. No zobaczymy. Zastanawiam się, czy tak jak ta maszyna dojdzie, to jak trzy koparki będą pracować, to czy wtedy... O, kolega, ja byłem przekonany, że... No tak. Worker, standardowa ta tu profesja. Byłem przekonany... No wszyscy się za posadzki zabrali. No to czekamy, aż je ukończą. Byłem przekonany... A nie, to działa już. No to bardzo fajnie, że jak będą działać trzy koparki, no to ta nasza maszyna do przetwarzania tych tutaj surowców nie będzie wyrabiała na dole, ale wygląda na to, że ma się dobrze. Okej. Jessica dołączyła, masa dzieci. No to teraz z tym tlenem trzeba uważać, bo przyznam szczerze, że nie wiem, jak to wyglądamy. Mamy jeszcze zapas. 5 sztuk, to akurat myślę, że w międzyczasie pojawią się emeryci, tym bardziej, że komuś tutaj no... O! Co za prezent. W wieku 13 lat zmarła. No co za niespodzianka. Przedwczesna, tak, pogrzeb na emeryturze. No to trzeba przyznać, że gra nam tutaj trochę sprezentowała to. Ale za to tutaj gorzej. Tutaj gorzej, bo to jeszcze był ktoś w wieku takim roboczym. No nic, ale za to jest miejsce dla nowych dzieci, więc zobaczymy. Zastanawiam się, czy kogoś nam może tu brakuje, ale chyba nie. A niech to w ten sposób tu działa. No kilka osób zmarło. Trzeba zobaczyć właśnie, czego ewentualnie nam tu brakuje, szczególnie po tych nieszczęśliwych. No nie wiem, czy po dzieciach coś wyczujemy. Głodne jest. No mam nadzieję, że idzie do kuchni. Kuchnia pracuje na pełnych obrotach. Dians nie wie, gdzie, w co ręce wsadzić. No okej. Więc myślę, że chyba musimy coś tutaj pokombinować nad drugą kuchnią, bo być może nie wyrabiamy się po prostu z tym jedzeniem. Zaraz to sprawdzimy, tylko wróćmy na moment tam jeszcze. Bo stać już nas na kolejne posadzki, no i stać, żeby to tak zabezpieczyć tę brutalną krainę przed kretami, a to by było dość istotne dla nas.
Okej, chociaż zastanawiam się nad jednak stawianiem murów, czy to by nam się bardziej nie opłaciło ostatecznie, tak jakby gdzieś w ogóle to zamurować tu i tam nie, chociaż nie no, musi czasem mechanik dojść i tam to naprawić wszystko. Dobra, więc rozwiążemy to w ten sposób. To tutaj usuńcie, bo nam lekko przeszkadza, podobnie jak tutaj jest taki fragment trochę przeszkadzający. Tu jest wszystko ok, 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 no to tutaj stawiamy posadzkę. Ta posadzka nie jest też jakoś wyjątkowo droga, no ale jakoś tak się człowiek czuje bezpieczniej z nią. Okej. Tylko kiedy oni to wszystko wybudują? Nie wiem, czy mamy tylu pracowników tutaj w okolicy. Dobra, później na koniec będzie trzeba pamiętać, żeby jeszcze pozalepiać wszystkie dziury. I będzie dobrze. No to teraz tak, posadzka, jak już się z nią bawimy, no to pociągniemy też ten temat w tym miejscu. I powoli też będziemy mogli myśleć nad windą na poziom trzeci, żeby zjechać. No bo tam też może być ciekawie, tak, jeżeli chodzi o koparki. Przyda nam się takie to rozwiązanie problemu. Ok, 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 dobra, tutaj przeciągamy, tu jest wszystko ok i tutaj też wszędzie jest ok, czyli jak to wszystko, co tutaj zakolejkowaliśmy, wybudujemy, powinno być dużo bezpieczniej i przyjemniej. No to czekamy na dzieci. Myślę, że wraz z nimi jakoś będziemy powoli myśleć na te, tak myśleć zakończeniem dzisiejszej przygody, no ale to tak jak było widać, tam jeszcze trochę czasu mamy, tutaj już przygotujemy teren pod nową kuchnię. Okej. Niech i tak będzie, a może nawet nie tylko kuchnię, ale też i nowe farmy. Co prawda to będzie też taki trochę ryzykowny teren, bo wraz z nim znowu będzie nowy obszar, gdzie może wyjść jakiś kret nieproszony, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, czyli to piętro jest całkiem fajne. Myślę, że gdzieś możemy dorzucić im jeszcze oświetlenie. Byłem przekonany, że gdzieś to robiłem wcześniej, ale widocznie umknęło to mej uwadze. Tu, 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 w kuchni też się przyda. No trochę kosztują te lampy, ale mam nadzieję, że dodadzą one tu pewnego uroku w tym regionie. Zobaczymy, jak odpalą te, co są już zakolejkowane, co z tego wyjdzie. A teraz o, tutaj maszyna do VR-u tam nam robi za oświetlenie, jeżeli ktoś tu się bawi. No jest ok, fajnie te materiały budowlane tutaj do nas przybywają. Jak wyglądamy z różnymi tutaj rzeczami typu prąd, tlen, Nie przewidziałem może tego tlenu, no tak, bo jak część ludzi jest na innym piętrze, no to tutaj na tym piętrze może być problem z tlenem. Mamy zapas 50-75 litrów. Możemy więc w takim razie jeszcze tutaj postawić jedną dużą machinę, 30 litrów ona ściągnie.
Ale to nie powinien być specjalnie dla nas problem. Więc może ją wciśniemy gdzieś tutaj. Ciasno, bo ciasno, ale będzie kolejne 10 jednostek tlenu, czy jakkolwiek to tu policzyć. No nie wiem tylko, czy budowlańcy tu przyjdą, bo tak mówię. Fajnie by było, jakby dorzucili priorytety, jeżeli chodzi o konstrukcję, no ale to pewnie w trochę dalszej przyszłości będzie się tak działo. Okej. Jak to wyglądamy tak? Cały czas musimy spoglądać na emerytów, bo część społeczności już tu się nam postarzała. No właśnie, Diaz jest teraz na zasłużonej emeryturce. No to miło. Zobaczmy, jak to wyglądamy z pozostałymi rzeczami. Jest tylko, nie, dwóch kucharzy to jest ok. Naukowiec mamy dwóch, jest też ok, czyli tutaj standardowo w ten sposób rozwiązujemy problem. No i myślę, że jest fajnie. W oczekiwaniu na dzieci i na dokończenie tych wszystkich posadzek możemy sobie tutaj też skoczyć do ludzi i przydzielić nowe imiona. No. Padła też propozycja od Arnaba.pl 901, że doszła do nas Angela Merkel. Niech będzie sama tak. Pani A może, ty będziesz. Tak niemiecko coś tutaj brzmiące imię. Ale żeby nie było, to na M skończymy, żeby nie było żadnego tam sądów, ani żeby nikt nie narzekał, tak? To czy jak ktoś lubi, czy jak ktoś się nie lubi, to po prostu jest jakaś inna tam pani M. Dians, że to skoczył do nas Corle. No Dians tutaj była, starszych trzeba się słuchać, kobiet trzeba się słuchać, tak? Dians jest na emeryturze, no to komuś, no to tak się zmarło. No to może rzeczywiście Corle, nadzorca najmłodszy, tak? Skromnie niech dojdzie. Będąc przy Corlu, no to może też i nadzwyczajne zasugerował Kacpra, no to dorzucimy też i Kacpra. Bardzo skromny odcinek, przyznam szczerze, no ale czasem tak bywa. No i Antek w ogóle zaproponował, żeby nadawać imiona czy też niki komentujących. No to tak też działamy tutaj w gruncie rzeczy w tym temacie, to na tym to polega nasza zabawa. O, a tu pani M jest facetem. No dobra, gender te sprawy, niech i tak będzie. No to tak też działamy, tylko że no właśnie, to każdy tam może dać propozycję czy coś, no i na bazie różnych wytycznych wybieram pewne imiona, bo no pojawia się ich naprawdę dużo. Jakby chcieć prowadzić wszystkie, no to byśmy musieli poświęcić na to cały odcinek. Ale Antek za propozycję dostaje... Antek? Gdzieś nas zniknął Antek. Najwyżej będzie dwóch. Antek będzie Antek w takim razie. Być może dwóch, coś się tutaj mogło przesunąć. No i jeszcze Krystian z Mateuszem zaproponowali, że skoro jest Pascal, no to niech dojdzie też, oto podmienimy tutaj Antka Okrasa.
Mam nadzieję, że dobrze to tak wszystko tutaj opisałem czy coś, bo przyznam szczerze, że aż tak się nie znam na tych nazwiskach, imionach, wymowach, pisowniach i tak dalej. Tak jakoś się człowiek mało interesuje, może i źle. No i myślę, że na dzisiaj to tyle, jeżeli chodzi tutaj o rozdawnictwo, a my zobaczymy, co tu zrobili w międzyczasie. No właśnie, doszły te dzieci wspomniane, tu nam się też przekopali, więc dopóki tu jest tak w miarę fajnie, czysto i porządnie, postawimy, czy położymy metalową posadzkę. Widzę, że już powietrze nam też doszło, więc wszystko jak najbardziej ok. Dorzucimy kolejne dzieci. Patrzę, jak tu wyglądamy z tym wszystkim, z jedzeniem, bo to jest też dość istotne, ale wyglądamy stosunkowo dobrze. Tutaj posadzka jest zakolejkowana, jak ją postawiam, będziemy mogli zrobić kuchnię. No tutaj wszędzie fajnie jesteśmy zabezpieczeni przed najeźdźcami. Tutaj prawie. Jeszcze trochę tego brakuje, no ale wszyscy budowlańcy byli u góry. Bardzo fajnie materiały budowlane do nas przybywają, więc może jeszcze, dopóki pamiętam, przeciągniemy tutaj sobie mały korytarz. O, tutaj już jest chyba otwarte przejście w te regiony, tak żeby postawić tutaj jeszcze jedną koparkę. Może też, żeby o niej pamiętać, to już zawczasu ją zakolejkujemy. O, tutaj też będziemy mogli się przebić. No i myślę, że w tym miejscu możemy się pożegnać. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej i niebawem widzimy się w dalszej części Life in Bunker. No to jeszcze, jak tutaj już jest gotowe, to postawimy chociaż kuchnię, tak żeby o niej nie zapomnieć. A nawet dwie można, a jedna niech będzie. Raz jeszcze dzięki, trzymajcie się, <laughs> hej.